Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was kochani bardzo serdecznie. Słowo, którym dzisiaj się modlę, to śledzi. Zanim o słowie, to chciałbym Was bardzo serdecznie zaprosić dzisiaj na przygodę ze słowem. Rozpoczynamy kilkutygodniowy, 7 czy 8 tygodniowy cykl konferencji o modlitwie słowem. To są konferencje, które zarejestrowałem podczas... Letnich rekolekcji w Stawigudzie i w Dorotowie, właśnie rekolekcji o Słowie. I chcieliśmy na Profeto przez te kilka tygodni zaprosić Was na tę dawkę w Słowa, właśnie w kontekście jednego słowa, w kontekście modlitwy, którą codziennie praktykujemy. Już dzisiaj na Profeto ukaże się pierwszy odcinek Przygody ze Słowem i bardzo Was, bardzo serdecznie zapraszam. A słowo, którym dzisiaj się modlę, śledzili, jest słowem, które ma bardzo, bardzo negatywny wydźwięk. Dlaczego? Ponieważ modląc się tym słowem zobaczyłem, że we mnie to słowo, ta, ta pokusa śledzenia zawsze odżywa w podobnych sytuacjach jak w życiu faryzeuszów i uczonych w piśmie. Otóż oni śledzili Jezusa, który uchodził za tego, który czynił dobro, aby pochwycić go na czymś, co sprawi, że to dobro zostanie umniejszone, albo te dobre czyny zostaną podważone, poddane no, próbie jakiejś i próbie ukazania ich jako bezwartościowe, wręcz czy wręcz nieszczere, czy jakieś kłamliwe. I we mnie nieraz taka pokusza powstawała czy powstaje. Gdy na przykład, tak mówiąc wprost, osoba, którą po ludzku, za którą na przykład nie przepadam, czyni dobre rzeczy, to zdarzało mi się w życiu, że rodziła się we mnie pokusa, aby bliżej przyjrzeć się tej osobie, pochwycić ją na czymś, na jakiejś słabości, zobaczyć jakieś potknięcie, i próbować tej słabości, czy tego potknięcia użyć, aby podważyć to dobro, które, które ta osoba czyni. Oczywiście jest to niewangeliczne, jest to faryzejskie, jest to potworne, i Jezus bardzo mocno dzisiaj w Ewangelii to piętnuje. Dlatego niech to słowo sprawi, że nasze serce będzie wolne od takich pokus, a osoby, które czynią dobro, niech zawsze znajdują w nas zaufanie, wsparcie. I niech nie budzi w nas takiej zazdrości czy podejrzliwości, które, których owocem, tym żym owocem będzie śledzenie. Niech nas więc błogosławi, i szczerze, Bóg wszechmogący, Ojciec i i Duch Święty. Amen. Zostańcie z Bogiem do jutra.